Cześć, tu Mark z Red Planet Project. Mars to świat bez gotowej infrastruktury. Jeśli chcemy tam przeżyć, musimy zapewnić sobie energię. Bez niej nie będzie tlenu, wody ani życia. Dlatego dzisiaj sprawdzimy, jakie technologie mogą zasilić pierwsze bazy na Czerwonej Planecie i co naukowcy planują na najbliższe lata. Zaczynajmy. Pierwszym naturalnym źródłem energii, które przychodzi na myśl, jest oczywiście Słońce. Mars otrzymuje światło słoneczne, ale jest ono słabsze niż na Ziemi. Średnio o 43% mniej. To oznacza, że panele słoneczne na Marsie będą produkowały mniej energii niż te same panele ustawione na naszej planecie. Ale to jeszcze nie wszystko. Na Marsie występują burze pyłowe. I to nie takie jak na pustyni na Ziemi. Marsjańskie burze potrafią trwać tygodniami, a czasami obejmują całą planetę. W czasie takiej burzy panele słoneczne mogą praktycznie przestać działać. Dodatkowo drobny pył osadza się na ich powierzchni, jeszcze bardziej zmniejszając wydajność. To był właśnie powód, dla którego łazik Opportunity po wielu latach pracy na Marsie ostatecznie zakończył swoją misję. Jego panele zostały zasypane pyłem i nie był w stanie się uruchomić. Dlatego samo ustawienie paneli słonecznych na Marsie nie wystarczy. Potrzebujemy systemów, które będą potrafiły radzić sobie z ekstremalnymi warunkami. Rozważane są automatyczne roboty czyszczące, panele pokryte specjalnymi powłokami, a nawet mechanizmy wibrujące, które same strząsają pył. Ale każdy z tych systemów oznacza dodatkową energię, dodatkowy koszt i dodatkową szansę na awarię. To, co działa dobrze w laboratorium na Ziemi, nie zawsze przetrwa marsjańską rzeczywistość. Dlatego naukowcy proponują hybrydowe podejście. Połączenie energii słonecznej z innymi źródłami, na przykład z energią wiatrową. Wbrew pozorom na Marsie wieją wiatry. Atmosfera jest 100 razy rzadsza niż ziemska, ale mimo to wiatr ma wystarczającą siłę, żeby poruszyć lekkie struktury. Turbiny wiatrowe na Marsie musiałyby być bardzo duże i bardzo lekkie, wykonane z zaawansowanych materiałów. Ale symulacje pokazują, że w niektórych regionach, zwłaszcza w pobliżu równika, można by efektywnie wykorzystać wiatr do produkcji energii. Szczególnie w czasie burz pyłowych, gdy panele słoneczne zawodzą, wiatr mógłby być naszym ratunkiem. Hybrydowe systemy łączące panele słoneczne, turbiny wiatrowe i magazyny energii wydają się dziś najbardziej realistycznym rozwiązaniem dla pierwszych baz. Symulacje wskazują, że taki system mógłby zapewnić zasilanie przez cały rok na ponad 30% powierzchni Marsa, a przy odpowiedniej rozbudowie nawet na połowie planety. Ale i tutaj pojawiają się wyzwania. Magazynowanie energii na Marsie nie jest łatwe. Baterie muszą być odporne na ekstremalne temperatury, promieniowanie kosmiczne i zmienne warunki środowiskowe. Każdy magazyn energii to dodatkowy ciężar do wyniesienia z Ziemi, a transport na Marsa jest drogi.
Jedna tona ładunku kosztuje dziś setki tysięcy dolarów. Dlatego pierwsze systemy będą musiały być maksymalnie wydajne, lekkie i wytrzymałe. Energia słoneczna i wiatrowa mogą zapewnić solidną podstawę. Ale na Marsie nie można polegać tylko na jednym źródle. Potrzebujemy redundancji, potrzebujemy zapasowych systemów i potrzebujemy technologii, które przetrwają długie miesiące bez możliwości naprawy. W przyszłości hybrydowe farmy energetyczne mogą stać się kręgosłupem marsjańskich kolonii. Ale żeby do tego doszło, musimy jeszcze pokonać wiele inżynieryjnych barier i zmierzyć się z planetą, która nie ułatwia żadnego zadania. Drugim poważnym kandydatem na główne źródło energii dla przyszłych kolonii jest energia jądrowa. W przeciwieństwie do energii słonecznej, reaktory atomowe nie są zależne od warunków pogodowych. Nie obchodzi ich, czy jest dzień czy noc, czy nad planetą przetacza się burza pyłowa. Dają stabilną, stałą produkcję energii przez wiele lat, bez przerw. Dlatego właśnie NASA od lat rozwija projekt Kilopower. To niewielkie reaktory, zaprojektowane specjalnie dla misji kosmicznych. Jeden taki reaktor o mocy około 40 kW mógłby zasilić całą małą bazę na Marsie. Konstrukcja jest przemyślana. Urządzenie wykorzystuje prosty silnik Stirlinga i pasywny system chłodzenia. Dzięki temu jest lekkie, kompaktowe i pozbawione skomplikowanych części, które łatwo mogłyby ulec awarii w trudnych warunkach. Energia jądrowa ma ogromne zalety. Małe reaktory mogą działać przez 10 lat lub dłużej bez potrzeby uzupełniania paliwa. Dają niezależność energetyczną, umożliwiają funkcjonowanie bazy nawet podczas najdłuższych burz pyłowych. Ale energia atomowa to nie tylko zalety. Niesie ze sobą także poważne wyzwania. Pierwszym z nich jest transport. Wyniesienie reaktora w kosmos i bezpieczne dostarczenie go na powierzchnię Marsa to operacja wymagająca absolutnej precyzji. Każda awaria podczas startu lub lądowania może doprowadzić do katastrofy. Uszkodzenie reaktora w trakcie podróży może oznaczać nie tylko utratę misji, ale też skażenie środowiska. Kolejnym problemem jest bezpieczeństwo na samej planecie. Jeśli reaktor na Marsie ulegnie poważnej awarii, naprawa może być niemożliwa. Na Ziemi reaktory są monitorowane przez całe zespoły specjalistów. Na Marsie w pierwszych latach kolonizacji wszystko będzie musiało działać niemal w pełni autonomicznie. Awaria systemu chłodzenia, pęknięcie obudowy, nawet drobna nieszczelność mogą doprowadzić do skażenia najbliższej okolicy. To zagrożenie dla ludzi, dla upraw, dla całej bazy. Do tego dochodzi kwestia odpadów radioaktywnych. Nawet jeśli reaktor działa zgodnie z planem, po zakończeniu jego pracy trzeba będzie bezpiecznie przechować zużyte paliwo. Mars nie ma przygotowanych miejsc do składowania odpadów jądrowych. Trzeba będzie albo wywozić je w specjalne miejsca, albo znaleźć sposób na ich bezpieczne przechowywanie na miejscu.
Ostatnim, choć równie ważnym problemem są kwestie społeczne i polityczne. Kto będzie zarządzał reaktorami? Kto będzie odpowiedzialny za ich bezpieczeństwo? Jakie zasady będą obowiązywały w przyszłych koloniach? Energia jądrowa daje Marsowi stabilność. Pozwala na rozwój, niezależność i budowę większych osad, ale wymaga także ogromnej odpowiedzialności, perfekcyjnej technologii i absolutnego zaufania do każdego elementu systemu. W przyszłości rozważa się również bardziej zaawansowane typy reaktorów, np. reaktory na stopione sole. Takie systemy są samoregulujące, trudniej je przegrzać, a awarie są mniej ryzykowne. Jednak na dzisiaj, jeśli chcemy myśleć o energii jądrowej na Marsie, musimy pamiętać, że to technologia, która nie wybacza błędów. Oprócz energii słonecznej i jądrowej, naukowcy pracują także nad nowymi technologiami, które w przyszłości mogą całkowicie zmienić sposób, w jaki zasilamy bazy na Marsie. Jednym z najbardziej obiecujących kierunków jest wykorzystanie lokalnych zasobów planety. Jednym z takich projektów jest MOXIE, mały eksperyment zainstalowany na łaziku Perseverance. MOXIE udowodnił, że można wyprodukować tlen bezpośrednio z atmosferycznego dwutlenku węgla na Marsie. To ogromny krok naprzód. Produkcja tlenu oznacza nie tylko możliwość oddychania, ale także tworzenie paliwa rakietowego na miejscu, bez konieczności przywożenia go z Ziemi. W przyszłości rozwinięte systemy tego typu mogą produkować tlen na skalę przemysłową, co zmniejszy nasze uzależnienie od dostaw z Ziemi i ułatwi budowę samowystarczalnych kolonii. Ale na tym prace się nie kończą. Naukowcy rozwijają także technologię przekształcania dwutlenku węgla i wody w metan, który może być używany jako paliwo. Proces ten opiera się na elektrolizerach pracujących w niskich temperaturach. Taki metan można by wykorzystać do zasilania generatorów albo jako paliwo dla pojazdów i statków powrotnych na Ziemię. W dalszej perspektywie pojawia się pomysł wykorzystania energii geotermalnej. Jeśli udałoby się znaleźć aktywne źródła geotermalne pod powierzchnią Marsa, moglibyśmy wykorzystać ciepło wnętrza planety do produkcji energii. To rozwiązanie byłoby stabilne i długoterminowe, ale dziś nie mamy jeszcze dowodów na to, że Mars ma odpowiednio aktywne wnętrze. Innym futurystycznym pomysłem jest budowa satelitów zbierających energię słoneczną na orbicie Marsa i przesyłających ją na powierzchnię za pomocą mikrofal lub laserów. Taka orbitalna sieć mogłaby zapewniać stały dopływ energii, niezależnie od pór dnia i burz pyłowych. Technologia ta jest jeszcze w fazie badań, ale w przyszłości może całkowicie zmienić nasze możliwości. Na koniec warto wspomnieć o marzeniach o fuzji jądrowej. Jeśli uda się opanować technologię bezpiecznej i kontrolowanej fuzji, będziemy mogli produkować niemal nieskończone ilości energii, wykorzystując minimalne ilości paliwa.
Fuzja to proces, który zasila gwiazdy. Przeniesienie go na Marsa byłoby największym krokiem w historii naszej cywilizacji. Ale jak na razie fuzja pozostaje w sferze badań i eksperymentów na Ziemi. Wszystkie te nowe technologie pokazują jedno. Energia przyszłości na Marsie nie będzie pochodziła z jednego źródła. Będziemy potrzebowali wielu systemów działających razem, wspierających się nawzajem i dostosowanych do zmiennych warunków planety. Mars zmusi nas do bycia kreatywnymi. I właśnie w tej kreatywności leży klucz do sukcesu. Jak widzisz, żadna technologia nie rozwiąże wszystkiego. Na Marsie będziemy musieli łączyć różne źródła energii. Panele słoneczne, turbiny wiatrowe, reaktory jądrowe, a w przyszłości może także systemy orbitalne i technologie produkcji paliwa na miejscu. Energia będzie sercem każdej kolonii. I to, jak dobrze przygotujemy się na te wyzwania, zdecyduje o tym, czy Mars stanie się naszym drugim domem, czy pozostanie tylko nieosiągalnym marzeniem. A teraz pytanie do ciebie. Gdybyś miał wybrać jedno źródło energii dla pierwszej bazy na Marsie, na co byś postawił? Słońce? Atom? A może coś zupełnie innego? Napisz swoją odpowiedź w komentarzu. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku Red Planet Project.